Hej, tu Kasia i Marta, Myśli Zebrane, witamy się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj już mamy dla Was ostatni temat naszego wyzwania, który przedstawi Wam Kasia.
Można by było powiedzieć, że to jest taki taniec freestyle. <laughs>
Okej.
Ale są pewne zasady i tą taką główną zasadą jest to, że z całej palety naszych myślozebraniowych odcinków wybieracie sobie jeden. Znaczy, możecie też połączyć w sumie, to jak kto lubi. W każdym razie chodzi o temat, który my już poruszałyśmy w podcastach, który Wam jakoś szczególnie zapadł w pamięć, albo który był dla Was szczególnie ważny, albo który Was rozśmieszył, albo który doprowadził do refleksji. No tutaj ścieżki dojścia do tego wyboru zostawiamy Wam. I są one najróżniejsze. Tyle ilu ludzi, tyle ścieżek.
Dokładnie.
Wybieracie temacik i po prostu w tym czwartym, ostatnim tygodniu wyzwania opisujecie swoje wrażenia, przemyślenia, jakoś odnosicie się do tego wybranego odcinka podcastu.
I my tutaj zaraz też od siebie Wam polecimy kilka naszych odcinków. Zwrócimy je ku Waszej uwadze, tym bardziej, że planujemy z Kasią przerwę. Co najmniej taką miesięczną. Przyznacie, że w ostatnim czasie sporo tutaj podcastowałyśmy, że odcinki się tydzień w tydzień idealnie zjawiały, nie można powiedzieć, że nie, także pracowite dziewczyny były, napracowały się, ale należy się urlopik po prostu, tak jak pod koniec tygodnia jest piąteczek, tak u nas pod koniec roku też musi być odpoczyneczek.
I teraz się należy urlopik. <laughs>
No i myślę, że to będzie bardzo, bardzo fajne, bo Wam da czas na ewentualne nadrobienie zaległości, gdzieś tam do powrót do pewnych odcinków, a my będziemy miały spokojny grudzień, spokojny czas przedświąteczny, gdzie gdzieś tam będziemy mogły się skupić na zakończeniu jakichś naszych projektów w pracy i przygotowaniu się do tego okresu świątecznego spędzanego z rodziną i końca roku.
Tak jest, trochę spokojniej, ale też pewnie to wiecie, pewnie samym Wam to się zdarza, że po takiej intensywnej pracy potrzeba się zregenerować, potrzeba odświeżyć umysł po to, żeby później z taką zdwojoną mocą i kreatywnością wracać.
Otóż to. O właśnie.
Po prostu nie da się być cały czas na takich tak zwanych pełnych obrotach.
I my sobie też zdajemy z tego sprawę, zdajemy sobie sprawę z tego, co nam komunikuje nasz umysł i nasze ciało. I będziemy sobie robiły małą przerwę, ale właśnie przed tą przerwą postanowiłyśmy sobie w tym ostatnim tygodniu wyzwania dać taką mobilizację dla Was, żebyście sobie spojrzeli na swoją listę na Spotify naszego podcastu czy na kanał na YouTubie i zajrzeli do tego, co tam jeszcze jest nieodsłuchane, a co może było odsłuchane do połowy. I teraz fajnie by sobie było nadrobić tę drugą część po prostu. To jest taki czas na to.
Ja tylko tutaj powiem od siebie, że możecie się jeszcze spodziewać, w grudniu naszego przecież odcinka podsumowującego to wyzwanie. Bo taki również mamy w planach, ale to na spokojnie. To jest taki odcinek specjalny, który z Kasią dla Was przygotujemy. On będzie tym ostatnim w tym roku. Natomiast już dzisiaj komunikujemy to, że no, możecie się nastawiać na to, że będzie u nas przerwa po prostu.
Tak jest. No ale zapowiedziałyśmy, że od siebie też jakieś odcinki do tego kociołka dorzucimy <laughs> polecajkowego, więc zacznijmy polecać. No to są same dobre treści.
Same dobre treści. Ja tutaj właśnie otwieram nasz kanał, żeby sobie spojrzeć. Więc tak, co my tutaj Wam polecamy? Myślę, że możemy sobie zacząć od jakichś takich starszych odcinków, jednych z najstarszych.
Mhm.
No to odcinek o perfekcjonizmie i odcinek o organizacji czasu i pracy. To są takie nasze jedne z pierwszych sztandarowe odcinki, które warto posłuchać.
Ale bardzo dobrze też z tych starszych odcinków sprawdził się temat, kogo obserwować na Instagramie. W ogóle co z tym Instagramem.
Totalnie.
<laughs> I to jest też bardzo fajny taki worek naszych przemyśleń, wręcz niespodziewanych. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji posłuchać, to ten odcinek nie jest tym, czym na pierwszy rzut słuchu <laughs> wygląda.
Otóż to. Tak.
Jest pełen niespodzianek i bardzo ciekawych dyskusji też takich naszych, w sensie, wiecie, my jak się przygotowujemy do odcinków, takie małe kulisy, no to każda tam ma jakieś swoje przemyślenia, czasami jakąś notatkę zrobimy, bo też w tych niektórych tematach chcemy się posiłkować różnymi danymi, więc nie sposób wszystkiego spamiętać, a też się nie chcemy pomylić, więc niektóre takie rzeczy sobie wynotujemy.
No i potem oczywiście jakoś tam sobie robimy taki ramowy plan odcinka każdego, ale nie chcemy też sobie tak nawzajem za dużo zdradzać, no żeby ta dyskusja jakby się toczyła tak, wiecie, takie na takim pełnym flow, tak spontanicznie, żebyśmy się też same zaskakiwały w tych rozmowach i doprowadzały się w takie różne rejony, więc to jest fajne i fajne jest to, że Wy też czasami tak żywo reagujecie i są takie długie komentarze albo wiadomości na Instagramie, więc tego się bardzo cieszymy i tego chcemy więcej, bo też taki był chyba zamysł nasz, tak, że myśli zebrane po to, żeby się tym dzielić i wymieniać po prostu.
Otóż to. Taki był zamysł. Ja się w pełni z Tobą zgadzam, a jeśli chodzi o odcinki związane z czasem, z organizacją, to myślę, że warto również przypomnieć odcinek o tytule Prokrastynacja, czyli właściwie co, jak dążyć do realizacji swoich pomysłów i następnie poleciłabym kradzież twórczości. Tam też podejmowałyśmy bardzo fajne przykłady, przytaczałyśmy własne historie.
O tak.
Temu odcinkowi również warto się przyjrzeć.
Ja bym też powiedziała, że fajnymi odcinkami, interesującymi też z takiej perspektywy dzielenia się własnymi doświadczeniami i taką trochę autoanalizą, <laughs> były odcinki o asertywności i też o stawianiu granic.
Tak, zdecydowanie. Granic?
Tak. Bo
Co najmniej dwa takie powiązane z tym obszarem były.
to jakby każda z nas gdzieś się z tym mierzyła na różnych etapach życia, w różnych sferach życia. I to są ważne takie z takiej perspektywy kobiecej, myślę szczególnie odcinki.
Jeśli tworzycie coś własnego, myślicie o sprzedawaniu własnego produktu, to polecamy Wam odcinki o następujących tytułach. Obawy przed sprzedawaniem, Trudni klienci, część pierwsza i część druga oraz jak wycenić swoją pracę. To są takie must have'y.
Koniecznie. One są, wiecie, jakby to tak zabrzmi może mało skromnie, ale my naprawdę tam się podzieliłyśmy takimi, wiecie, tipami z życia, takimi poradami, że jak ktoś tego posłucha, to nagle się Wam mogą rozwiać jakieś 3 wątpliwości, z którymi się zmagacie od miesiąca i nie wiecie, co z nimi zrobić i czy iść w prawo, czy w lewo, czy prosto, więc Więc warto to sobie przesłuchać, szczególnie jeżeli gdzieś tam raczkujecie właśnie w takich tematach, co robić ze swoim tworzeniem, co robić ze swoją potencjalną firmą, czy sprzedawać, czy nie sprzedawać, a jak to jest z tą wiedzą, którą się ma i z tymi doświadczeniami, więc warto, bardzo.
Mhm.
Ale mamy też takie przyjemne odcinki, takie, ja bym powiedziała, fajne, takie sielskie, anielskie trochę.
Sielskie, anielskie, takich trochę też mamy.
I one są przyjemne na taki czas, jak jeżeli na przykład macie teraz gdzieś tam dużo stresów, albo dużo pracy, albo tak sobie myślicie, o no już koniec na szczęście tego nieszczęsnego 2020 roku, to mamy na przykład odcinek małomiasteczkowy, albo co jest fajnego we Wrocławiu.
Mhm. O nim też pomyślałam. <laughs> O tak.
To są takie miłe, czy nawet część miłych takich odcinków jest związana z naszym less waste i zero waste. Tam one są troszkę dalej, troszkę wcześniej, ale my oprócz właśnie takich porad czy jakichś fajnych informacji wyszperanych gdzieś tam w różnych raportach, też się dzielimy <laughs> naszymi różnymi przygodami z tym związanymi, z tymi tematami, więc fajnie sobie tam zajrzeć po prostu.
Mhm. Dokładnie tak.
Jeżeli są tutaj z nami feministki męskie i żeńskie, <laughs> to mamy całą serię, zresztą na naszym Instagramie też całkiem niedawno je udostępniałyśmy.
Mhm.
Jest co najmniej kilka takich odcinków.
Zgadza się. To je feminizm na pewno. To był taki...
Mhm.
On był długi. Wydaje mi się, że on trochę miał ten odcinek.
On był bardzo długi.
On był... Czekaj, może ja sobie myślę...
Ja nie wiem, czy to był ten, co miał 3 godziny?
O Boże, co ty mówisz? Aż muszę to sprawdzić teraz.
Nie pamiętam, ale wiem, że był jakiś taki dla nas hardkorowy.
Był. Mam go. Okej, to je feminizm 3 godziny. <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Porąbało.
Szaleństwo.
Ale ile dobroci.
Nie no. Nie.
Natomiast wiesz, Marta, my dostałyśmy na jego temat bardzo dużo komplementów. W sensie, że jest naprawdę sporą dawką wiedzy, informacji, przemyśleń.
Tak, to prawda.
I mimo tego, że sobie go nasze słuchaczki dzieliły na części do odsłuchiwania, to naprawdę były pod wrażeniem.
Mhm.
Tak.
Mhm.
No, kupa roboty się od Janie Pawliła <laughs> po prostu.
<laughs> No raczej.
Ale fajnie, bo tam naprawdę o mega różne wątki zahaczamy. I to jest taki odcinek, pamiętam, że my go nagrywałyśmy tak w sumie leżąc trochę na łóżku i tak, to jest taki dość lekki i śmiechowy odcinek, ale czasami też do śmiechu nie jest. Natomiast wyznajemy zasadę, że jak mamy płakać, to lepiej się śmiać. No i do przodu <laughs> po prostu.
Dokładnie. No, więc z tych ważnych też takich tematów w obszarze feminizmu na pewno ten wątek pojawiał się w jednym z tych odcinków jeszcze przedwakacyjnych, czyli brak reakcji jest przyzwoleniem. I my tam bardziej zapędzamy się w rewiry polityczne, społeczne, w to, na jakie sytuacje reagujemy, jakie są nam obojętne, ale ten kobiecy wątek także się tam pojawił.
Polityczna. Otóż to, więc my Wam tutaj sporo trochę podsunęłyśmy różnych propozycji, pomysłów, o co możecie zahaczyć, do czego możecie powrócić, co możecie odświeżyć. I tyle. I z takimi tutaj trochę przypomnieniami, przypominajkami Was zostawiamy.
Tak jest.
Słyszymy się w ostatnim odcinku naszym podsumowującym, który będzie naszym ostatnim w tym roku. I myślę, że może Kasia w tym ostatnim odcinku tam jeszcze tak na sam koniec pożegnamy się bardziej grudniowo i tak świątecznie.
Tak myślę też.
No właśnie, a póki co my tutaj już będziemy się z Wami rozstawać, zwłaszcza jeśli chodzi o listopad. I trzymajcie się ciepło, nie chorujcie.
Pa, pa!
Pa, pa!